Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Prince of Persia – Zapomniane Piaski. Teraz jesteśmy w więzieniu. Ostatnio dostaliśmy moc zamrażania wody, więc przy okazji będziemy z niej korzystać. O, no dobra. Myślałam, że doskoczę. No, tu są jacyś przeciwnicy. Muzyka się zmieniła. Mhm. O, zamieniają więźniów w posągi. To jest ich zajęcie, tak. Jakieś mumie, kurde. Nie warczyć. <gasps> Nie warczeć na mnie. A! Zaraz, bo ja zapominam, gdzie ja mam moce. A, moce, moce, moce. Moce, gdzie ja mam moce? <laughs> No, a macie. Niedobre potworki. O kurczę. No. Czemu on mnie nie atakuje, nie? Czemu on mnie nie atakował? Był dla mnie zbyt łaskawy. Ci przeciwnicy tutaj są dziwni. <laughs> Pod tym względem. Wybaczcie, znowu rozbijam wazony, tak. Widziałam w komentarzach, że was to męczy, ale trudno. Takie życie. Nie wszystko może ludzi cieszyć, nie? Dobra, czekajcie. Tu widziałam jakiś słup. Wspinaj się, małpko, wspinaj. A, nie w tę stronę. <laughs> Już. Dobra. A. O, teraz mamy wodę. Gdzie było zamrażanie? A, tu.
Okej. Fajny to jest efekt, naprawdę. I fajne jest to, jak ekran się zmienia w tym momencie i też zamraża. O! No. <laughs> Dobrze. Fajnie w tych klatkach trzymali więźniów. To znaczy, nie wiem, chyba tak. Widać tam jakieś piaskowe figury. No dobra. Widzę już, gdzie mam iść. O, tu jest jeszcze. <laughs> Aha, nie, dobrze idę.
I have to get back into the palace and find Malik.
No okej, postaramy się, książę. Uuu, coś otworzyliśmy? A, wodę. No tak. Wow! Wow! Są jakieś kolce. Czy ja mam odskoczyć? Okej. <laughs> Teraz na klatkę. <laughs> Ups. Klatka. Dobrze.
I wonder how well attached these are. Probably better not to think about it.
Musimy uważać, gdzie skaczemy.
O! Kolejne klatki spadają.
I'd better move quickly.
Tak, tak. Ta gra nie jest na czas. Znaczy, to nie jest na czas. To, że te klatki spadają, to tylko taki efekt. Aj, co ja robię? <laughs> Ach, te przyciski. O, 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 o. Tu jest gdzieś sarkofag. Tylko gdzie? No tak, kamera nie pozwala mi się rozejrzeć za bardzo. Czy mogę Kurczę. No, kolejne piaskowe potworki. A. O ty, mumio wredna. Każdy czeka na swoją kolej. Grzecznie. No. Gdzie ten sarkofag? On musi być tam u góry. Mam nadzieję, że ja się tam z powrotem dostanę jakoś, bo chcę sarkofag. A nie mogę odpuścić żadnemu sarkofagowi. Kulki życia. Tu nie ma. Tam jeszcze.
Dobrze, teraz znajdziemy dalszą drogę. O, tu coś jest. Jakiś tajemniczy przycisk. Okej, na czas. Znowu woda. Okej, to nam zakręciło jedną wodę. I... O tak, kolejne potworki. A, zapomniałam. Tych nie tak prosto. Na każdego jest sposób. No. Dobrze, teraz mamy tą wodę i tamtą. Aha, i tu wodę, dobrze. Takie to sprytne. Tylko ja chcę do sarkofagu. Wow, wow. Teraz zakręcimy znowu jakąś wodę i otworzymy znowu jakąś inną. Ach, pięknie. Kolejne potworki. Czy już nie? A, już nie. Dobrze, skąd mam zacząć? Chyba stąd. A, nie, to chyba nie tak. No. Ups. Czas się kończy, książę. Czas się kończy. Okej, zdążyłam. Cudem. A gdzieś jestem przy okazji tego sarkofagu.
Nie, on jest gdzieś tam na górze. To mi da wyjście stąd chyba. Dobra, próbowałam się jeszcze jakoś wrócić na te klatki, ale nie bardzo mogę. Oczywiście spotkałam po drodze potworki, więc mam już ulepszenie. Nie zdobyłam tego sarkofagu, pewnie trzeba było jakoś skoczyć z tych klatek gdzieś tam u góry. Tak mi się zdaje. Ale sobie odpuszczę. Sobie tu dać. To weźmiemy. Dobra, po prostu idziemy dalej. A! Zatrzymałem jej kolce. No.